Mam przyjemność i zaszczyt otworzyć wystawę, którą już możecie zwiedzać od 2 dni, ale dzisiaj oficjalnie ją otworzymy. Wystawę, która prezentuje pracę, kilkadziesiąt prac nadesłanych na konkurs zorganizowany przez Urząd Miasta we współpracy z różnego rodzaju firmami, przedsiębiorstwami, instytucjami, który na celu miał pokazać, że Plac Zwycięstwa może wyglądać inaczej niż dzisiaj. Chcieliśmy zainspirować mieszkańców naszego miasta, mieszkańców naszego kraju do tego, żebyśmy razem zastanowili się, czy ten ratusz, na którym teraz stoimy, może wyglądać inaczej. I okazało się, że może wyglądać inaczej, może być ciekawy, może być być może jeszcze ciekawszy niż ten, który znamy teraz. I to jest, mam nadzieję, że inspiracja dla nas wszystkich, żeby coś z tym placem zrobić, żeby przywrócić ten plac mieszkańcom w takim wymiarze, w jakim wszyscy byśmy go chcieli. Jaki to będzie wymiar? Zobaczymy. Porozmawiamy teraz o konkursie, o tym, jak my sobie wyobrażaliśmy, ja byłem członkiem tego zespołu konkursowego, jak my sobie wyobrażaliśmy tę koncepcję zagospodarowania Placu Zwycięstwa. Przewodniczącym tego, ja byłem przewodniczącym, tak? Wiceprzewodniczącym tego zespołu konkursowego był pan dyrektor Wydziału Architektury i Urbanistyki, pan dyrektor Daczkowski, któremu teraz oddaję głos. Proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Może na wstępie przedstawię zespół sędziów konkursowych. Proszę Państwa, konkurs był podzielony na dwie kategorie. Na konkurs obywatelski, w którym mogli, jak sama nazwa wskazuje, brać obywatele, czyli wszyscy zainteresowani, oraz konkurs profesjonalny przeznaczony dla profesjonalistów, czyli architektów, architektów krajobrazu, urbanistów. Proszę Państwa, jeśli chodzi o konkurs obywatelski, w skład konkursu wchodzi przewodniczący, oczywiście pan prezydent Robert Biedroń, zastępca przewodniczącego, czyli Piotr Daczkowski, czyli ja, referent jury, architekt Beata Samborska z Urzędu Miejskiego w Słupsku, pani Beata, tak, członkini jury Beata Maciejewska, pełnomocniczka prezydenta miasta Słupska do spraw zrównoważonego rozwoju, chyba nie jest obecna. <clears throat> Członkini jury architekt Joanna Wolska z Biura Urbanistycznego Miasta Słupska, członek jury Krzysztof Kido, radny miasta Słupska, członek jury Bogusław Dobkowski, radny miasta Słupska, Członek jury Wojciech Lewensztan, Rada Miejska Słupska. Nieobecny. Członkini jury Marta Makuch, prezes Centrum Inicjatyw Obywatelskich. Nie ma. Członkini jury Karolina Zwolińska, Młodzieżowa Rada Miasta Słupska. Nie ma. Członkini jury Katarzyna Odrowska, prezes Stowarzyszenia Użyteczności Publicznej Aktywne Pomorze. I ostatni członek jury, pan Piotr Igor Salata, przepraszam, artysta, malarz, instruktor art terapii. To był skład komisji konkursowej konkursu obywatelskiego. Może tutaj jako następne już ogłosimy dla konkursu obywatelskiego, żeby to było w ciągu, ogłosimy wyniki konkursu. Panie Przewodniczący, tak? Myślę, że okej? Tak? Okej. Nie, ja ogłoszę, tylko czy zostaje.
Tam pan ogłasza.
Dobra.
Bo ja nie mam żadnego.
Proszę Państwa, konkurs obywatelski na zagospodarowanie Placu Zwycięstwa w Słupsku. Pierwsza nagroda, praca z symbolem K, pani Katarzyna Tomasiak ze Słupska.
Brawo.
Brawo.
A jest ta pani z nami?
Czy jest pani Tomasiak z nami?
Nie ma.
Nie ma niestety.
Jaka to jest nagroda?
Żałujemy.
Pamięta pan?
Nie pamiętam, ale to jest chyba dwa...
Niezła kasa.
Nie chcę mówić. Około 3000 zł, pani sekretarz mówi, tak?
Brawo.
3000 zł polskich. <laughs> Gratulacje. Druga nagroda, proszę Państwa, praca oznaczona symbolem F, literą F. I tutaj jest praca zespołowa. Pani Daria Borgoń, pan Adrian Porada, pani Patrycja Zając i pani Weronika Dyrka. Także pan Jakub Barszcz. Projektanci bądź obywatele z Wrocławia, także z południa Polski. Gratulujemy serdecznie. Trzecia nagroda, praca oznaczona literką O. Pani Barbara Chomicka z Kwakowa. Gratulacje. Proszę Państwa, oprócz nagród także mamy wyróżnienia. Trzy wyróżnienia. I tak, pierwsze wyróżnienie to praca oznaczona literą A, pan Jakub Danisewicz z Płocka. Gratulacje.
Praca, drugie wyróżnienie, praca oznaczona literą B, pani Aleksandra Spandel, Kończyce Małe, gratulacje. I praca E, pan Tomasz Stepnowski ze Słupska, gratulacje.
Jest z nami?
Czy pan Tomek jest z nami?
Nie ma.
A widziałem, że był. Jest.
O jest, idzie.
To może pogratulujemy.
Gratulujemy.
Osobiście.
Gratuluję. Gratuluję panu. Gratuluję. Później mi pan pokaże tą pracę. Pan zostanie.
Dobrze, proszę Państwa, myślę, że teraz przejdziemy do składu komisji konkursowej na konkurs profesjonalny. I tak, przewodniczący pozostaje ten sam, czyli pan prezydent Robert Biedroń. Zastępca także ten sam, czyli Piotr Daczkowski, ja. Sędzia referent, pani Beata Samborska z Urzędu Miejskiego w Słupsku. Sędzia konkursowy pani Beata Maciejewska, pełnomocniczka prezydenta do spraw zrównoważonego rozwoju. Sędzia konkursowy architekt Grażyna Kowalska, Urząd Miejski w Słupsku. Witamy. Sędzia konkursowy pani Katarzyna Stawniak, pracownik Koloseum. Witamy. Sędzia konkursowy architekt Cezary Flis. Witamy. Sędzia konkursowy architekt Maciej Rosa. Nie przybył. Sędzia konkursowy Bogusław Dobkowski, Rada Miejska w Słupsku, jeszcze raz. I sędzia konkursowy pani Aldona Remelska z Urzędu Gminy Sławno. Tak. Nie ma. Sędzia konkursowy pani Edyta Wolska, dyrektor Bałtyckiej Galerii Sztuki. Nieobecna. I ostatni sędzia pan Piotr Igor Salata, artysta malarz, instruktor art terapii. No i najważniejsza sprawa, proszę Państwa, czyli wyniki. Pierwszą nagrodę otrzymuje praca numer 47, wykonana przez architektów krajobrazu panią Karolinę Skonieczną i pana Sandro Turchana, mieszkających w Oksfordzie w Zjednoczonym Królestwie. Brawo!
W Oksfordzie nam zaprojektowali plac.
Druga nagroda, praca numer 29, pan Jacek Szewczyk, Archait, pracownia architektoniczna ze Szczecina. Gratulacje. I trzecia nagroda, praca numer 50, pani Beata Wiśniewska i pani Beata Termanowska ze Słupska. Gratulacje. Proszę Państwa, jeszcze wspomnę o nagrodach oczywiście. Praca pierwsza, nagroda pierwsza to była w wysokości 8000 zł. Nagroda druga 5000 zł. I trzecia 3000 zł. Gratulujemy.
Brawo! Niezła kasa do Oxfordu.
Proszę Państwa, zostały nam wyróżnienia, trzy wyróżnienia. Także z nagrodami pieniężnymi po 500 zł każda. Praca numer 42, pani Olga Szemraj z Warszawy. Gratulujemy. Praca numer 8, pan Kacper Kępiński z Krakowa.
Brawo!
I praca numer 44, pani Anna Lipiec i pan Marcin Michalak ze Słupska. Gratulujemy.
Brawo! Jest słuch. Tyle? Tak? Dzięki. Dziękuję, panie wiceprzewodniczący. Szanowni Państwo, nazwą tego konkursu jest nasz plac. Konkurs się nazywa Plac Zwycięża i to bardzo optymistyczne przesłanie dla nas wszystkich, że tak naprawdę na koniec tego wszystkiego musi zwyciężyć ten plac. To ten plac ma być tym miejscem, z którego będziemy dumni, gdzie będziemy się spotykali, gdzie będziemy ze sobą przebywali, gdzie będziemy ze sobą rozmawiali, bo temu służą place w każdym normalnym mieście. I taki chyba też cel, mam nadzieję, przyświecał całemu zespołowi. Serdecznie dziękuję Państwu za współpracę, za pracę. Ja pamiętam, jak ocenialiśmy te prace, to był ogromny gwar, kłótnie nawet, krzyki, spory, ale udało nam się znaleźć najlepszych zwycięzców, wybrać najlepsze prace i za to serdecznie Wam dziękuję. Dziękuję wszystkim sponsorom, a Państwu życzę miłego oglądania wystawy pomimo tej fatalnej pogody. Wystawę uważam za moment za otwartą. Rozumiem, że będziemy coś przecinali. Dobra, dzięki. I gratuluję zwycięzcom. Dzięki. To co, ktoś ma ten? Darek, nożyczki!
Zębami będziesz zaraz przegryzał.
Chodźcie wszyscy!
Może przerwiemy.
Chodźcie.
Razem.
Męskich nie było?
Panie radny. Jezu. No dobra. Trzymamy wszyscy. Chodźcie tu. Chodźcie tu. A już. Brawo. Otwarte. Dziękuję, panie radny. Dzięki. Dzięki za pomoc.